Cześć, z tej strony Poka Poke Michu i właśnie karty z BGS-a do mnie dotarły. Jest też taka paczka i karty z PSA. Także zapraszam do oglądania. No dobrze, zacznijmy sobie najpierw od kart PSA. One w ilości dwóch sztuk mi przyjechały. Także zobaczmy, tutaj mamy tą oto kartę Waterly i ona ocenkę dostanie właśnie dziewiąteczka. Niestety dziewiątka. Szkoda. Kolejną kartą jest to Squirtle. Tutaj raczej chyba powinna być dyszka. Oby. Zobaczymy. Jest i dziesiątka. Squirtle. Bardzo fajnie. Fajny powrocik Squirtla. I lecimy tutaj właśnie z kolejnymi kartami. Tutaj sobie zasłonię. Jest to Charizard. On dostanie ocenkę. Chciałoby się dziesiątkę, więc zobaczmy. 9,5. Niestety dostała za surfing i centering. 9,5. Kolejną kartą będzie właśnie ta karta dostanie. Może tutaj będzie dziesiątka. Jest kolejna 9,5. Wszędzie dostało. Centering dostał 9, a reszta 9,5. No niestety. Bęgerek się kryje tutaj. Może zobaczmy. Zaraz się to okaże. Tutaj. Niestety tutaj będzie tylko i aż dziewiątka, czyli jak na razie dyszka króluje nad Squirtlem. No dobrze. I teraz właśnie BGS-ik, tylko żebym dobrze otworzył. Troszkę sobie zaspoilerowałem i chyba wiem, jaka ocena będzie. No właśnie. Tutaj ta karta to jest właśnie Charizard i ja wam zasłonię ocenkę. Tak, jest to Charizard. Niestety on nie dostał tak jak ten, którego mam. To jest mój drugi Charizard, którego wysłałem. To jest, kurde, już teraz nie pamiętam, która karta na świecie. Chyba ósma. I oscyluje w okolicy 15 tysięcy złotych i w górę.
Odłożę sobie ją na bok, a ta karta Charizard dostała ocenę dyszka. Niestety do czarnej karty, czyli do tamtej mojej, właśnie centering został dany, czyli jak tak naprawdę to w tym pojedynku pokazu kart moich powrotów wygrywa Charizard. I czy jestem zadowolony z niego? No, mogłoby być lepiej, ale i tak jest bardzo dobrze, bo Czaruś to Czaruś i reszta kart właśnie tak oto wygląda. Tą kartę też za niedługo będę wysyłał. Także taki krótki materiał. Myślałem, że tutaj w tej karcie będzie kolejny black, ale no niestety jest tylko dziesiąteczka. No dobrze. Taki krótki materiał, więc jeśli Wam się spodobał taki krótki materiał, no to możecie zostawić łapkę w górę i widzimy się już w następnych materiałach. A żeby nie przegapić tych materiałów nowych, no to zachęcam do zasubskrybowania kanału i oczywiście pozdrawiam kanał Poke Collectibles, czyli Redak, u którego właśnie graduję karty, bo mam bardzo bliziutko. Także pozdrawiam i na razie. Cześć, do następnego, hej!